Dostrzeżenie potrzeby dodania kobietom odwagi do sięgnięcia po postawione sobie cele, aspirowanie wyżej i śmielej. Energia Kobiet to wyraz jedności kobiet, które wzajemnie się wspierają i dopingują. Kobiety odgrywają coraz większą rolę w życiu społeczno-gospodarczym, dlatego warto dodawać im skrzydeł. Głos kobiet staje się słyszalny w sektorze energii, którego specyfika wymaga szerszego spojrzenia na dany problem, a otwartość, nieszablonowość, błyskotliwość to cechy wiodące kobiet, które mogą wnieść nową jakość do energetyki. Energia Kobiet to potężny ładunek energii dla zdolnych, mądrych kobiet, których potencjał jest w stanie wnieść nową jakość. Kobiety pracujące w sektorze energii muszą doskonale rozumieć specyfikę tej gałęzi gospodarki, stawiając czoło wyzwaniom i dokonując odważnych decyzji. Kobiety energetyki to specjalistki w swojej dziedzinie, profesjonalistki i wizjonerki. Kobiety są pomysłowe i pełne pasji, ale czasami brakuje im pewności siebie. Razem z partnerem konkursu chcieliśmy je docenić i ośmielić, by działały jeszcze mocniej i prężniej.